Hałas to jest coś, w czym my żyjemy cały czas w mieście.
Nieustanny przymus dokonywania wyboru między niezliczoną ilością towarów, susza, upał, zmiana pogody, ale też samotność i czasem i to poczucie osamotnienia, mimo tego, że jesteśmy otoczeni ludźmi, lęk, napięcie, emocje innych ludzi, różne mobilne autoryzacje.
Tak. Mhm. Lęk. Zmęczenie. Zamawiasz zakupy na przykład i przyjeżdżają zakupy, ale masz zamiennik, masło zamiast cytryny na przykład. I podaję ten przykład, bo on wydaje się właśnie być taki bardzo śmieszny i zabawny, ale zazwyczaj jest to menisk wypukły całego dnia. To jest ten moment, w którym my pękamy, bo wcześniej przydarzyło nam się to wszystko, bo czwarty raz w ciągu tego miesiąca płakaliśmy przez pracę. Czujemy, jak strasznie boli nas ciało, ale nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, bo jesteśmy zamrożeni. Brakuje nam czegoś.
Mhm.
Nie bardzo jest czas na to, żeby się dowiedzieć czego, bo właściwie to chcemy przylgnąć do materaca po prostu jak przylga, jak jakiś taki porost, żeby mieć święty spokój. No ale tam pod spodem jeszcze są te rzeczy i tam jest tęsknota, i tam jest samotność, i tam jest jakaś metafizyczna potrzeba.